Siemanko, siemanko, z tej strony Adrianos i chciałem was powitać w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy po raz kolejny w gierkę Minecraft. I dzisiaj mam super pomysł. Będziemy dzisiaj przez cały odcinek trollować Neeyalę. A jeżeli ten filmik wam się spodoba, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, włączajcie dzwoneczek. A ja was serdecznie zapraszam do filmiku. Co tu się stało? Co tu się... Ej, czemu ja jestem...
Matko, mało coś tak. Coś mówił?
Ej, o co chodzi? Neeyala?
Tak?
Słuchaj, bo przyłączyłaś mnie jakby na survival.
O, siema. Bo ja się zmieniłam na survival.
Możesz mnie zmienić chociaż.
Ja nie wiem jak. Dobra, postaram się, poczekaj. Ty jesteś tym, nie?
No. Ale masz piękny ten.
Już? Już? Jesteś na tym? Kreatywnym?
Nie.
No to ja muszę też być na kreatywnym.
No to bądź.
No dobra. Ale wyjdź z mojego domu.
A czemu? No chciałem zobaczyć, co u ciebie.
Bo tak.
O, już jestem.
Dobrze, ale jestem teraz zajęta, więc ciao.
Aha, no dobra, okej, to ja się nie przeszkadzam. Papatki.
Papatki.
Okej, kochani.
Dobra, ja sobie pójdę do mojego ogrodu,
O, patrzcie, chyba będzie wychodzić. O, wyszła. To jest idealny moment, aby zrobić jej psikusa.
który jest tutaj.
Musimy się zaczaić.
Slime! Gdzie ty weszłeś?
Musimy się zaczaić tutaj, tutaj. Weźmy sobie jeszcze bloki.
Dobra, wchodzę.
Tak, na wypadek, gdyby ona by tu miałaby wrócić.
Wchodzę sobie do domu.
Dobra, pomyślmy, co my byśmy mogli tutaj by jej zrobić.
Idę se na kurę.
Co byśmy mogliby dać jej tutaj?
Idę se na kurę. Ej, co ty tu robisz?
A hej! Postrzegałem ciebie.
Wyjdź z mojego domu.
Dobra, już idę. Posłuchajcie, ale przypał. Musimy się jakoś bardziej zaczaić. Musi być coś takiego, żeby ona w ogóle mnie nie widziała. Dobra, kochani, to ja do was wrócę, kiedy znajdę już plan. Okej, kochani, ja już mam pewien pomysł, a więc za chwilkę będziemy wdrażać, tylko jak Neeyala po prostu wyjdzie. Patrzcie, ona coś będzie robić, dobra.
Ale fajnie się skacze na tym łóżku.
No, będzie skakać na łóżku, dobra, patrzcie, mamy tutaj ogródek. Ona ma swój własny ogródek, nie wierzę. Zobaczymy, co ona ma w skrzyni. Ma łopatę i kwiatki. O kurczę, o kurczę, idzie, wychodzi chyba. Dobra, wejdźmy tutaj. Ona ma tu pająka, fu. Zrzucimy go z jej dachu. Musimy się skradać i sprawdzić, gdzie ona pójdzie.
O Jezu, jest tam.
Pająk?
Dobra, okej.
Sio, sio, sio. A kysz, a kysz.
Musimy... Wezmę sobie jeszcze na wypadek blok, zanim żebym ja zdążył. Mam nadzieję, że ona teraz nie będzie wracać do domku. Gdzie ona idzie? Najpierw trzeba ją trochę poszpiegować. I musimy znaleźć, wyczuć dobry moment na to, abyśmy mogli zrobić jej psikusa. Dobra, poszła do ogrodu. Mam nadzieję, że ona tam spędzi, nie wiem, jakieś 10 minut.
Weźmiemy sobie to, to i będzie gotowe.
Zrobimy sobie dziurę. Patrzcie, o, ma tutaj ten. Tylko idziemy teraz taki pomysł, że ja wezmę zapalniczkę. No wiecie, to będą takie proste pranki. I po prostu jej tutaj podpalimy. Patrzcie. Sprawdzić.
Dobra. Ja jestem śpiąca, idę się spać.
No chyba będzie wracać. Bo widzę ją tutaj. No chyba wróciła. O Jezu, no faktycznie wróciła. Ej, no właśnie, a może jej zrobię, jak ona będzie spać.
Dobra,
Właśnie, to będzie najlepszy moment. No to?
włożę sobie tutaj rzeczy.
Patrzcie, ona tam nadal coś robi. Ja nie mogę. Ciekawe, co ona tam...
W sumie tak sobie myślę, czy ten mieczyk odłożyć. Czy ten mieczyk odłożyć, czy nie.
Albo jej na dole zrobimy tego psikusa. Albo w sumie to jest ryzykowne, bo jak ona nam za chwilę zejdzie, ja będę dopiero
Dobra, pójdziemy sobie na tu na chwilę.
A nie, jednak patrzcie, ona idzie jednak na dół. Zobaczymy, co ona będzie robić. Mam nadzieję, że ona pójdzie na przykład, nie wiem, do ogrodu. Patrzcie, ona coś przygotowuje w kuchni sobie. Dlatego teraz się zajmiemy tym.
Ja tak sobie myślę, czy mogłabym sobie zrobić... Mam super pomysł.
Patrzcie na to. Pierwszy prank. O Boże!
Wezmę sobie tą super broń.
O!
Co mi się tu stało?
Hej, Neeyala! Co się stało? Ej, co tu się stało?
Co mi się tu z domem stało? Przecież byłam na dole i nagle patrzę, a sufit jest rozwalony.
Ojejuniu, jak ci współczuję.
Ej, chodź mi tu pomóż naprawić.
Chyba nic z tego nie zostanie.
Poczekaj, postaramy się.
O ja.
Matko, ale no przecież na tym serwerze byłeś ty i ja.
Może creeper ci wybuchł? Nie no, w sumie creepery wybuchają, jak jesteśmy na survivalu.
Nie wiem, może po prostu coś poszło nie tak. Może coś zostawiłaś?
Ja nie miałam żadnego TNT przy sobie.
Dobra, okej, kochani. My do was wrócimy, jak naprawimy ten domek. Okej, kochani. Pomogłem naprawić Neeyali dom. Więc mam nadzieję, że ona dobrze się czuje. Więc pójdziemy zobaczyć. Hej, Neeyala!
Kuszę jestem.
Hej, naprawiłaś sobie?
Tak.
No to dobrze.
Ale muszę się chyba położyć.
No to się połóż, bo musi być dla ciebie mega ciężkie. Dobra, to ja ci nie przeszkadzam.
Pa.
Pa. Okej, kochani. Ona poszła sobie teraz się położyć. Szczerze mówiąc, trochę mi szkoda, ale no cóż.
W sumie głodna jestem, pójdę na dół.
O, chwila. Coś się tutaj chyba zmienia. Schodzi na dół.
Nie mam siły, matko. Jeszcze te ochroniarze się roztopili. Zjem se zupkę.
Patrzcie, pije biedna zupkę.
Zakryję se jeszcze tym.
Nie, ona nie może mnie zobaczyć. Dobra, patrzę teraz, patrzę, co by tu teraz by jej zrobić.
Nie mam siły chodzić. O matko.
Patrzcie, on ma tam teraz nowy pokój, nie ma biblioteczki. Co to ma tutaj te świeczki, ma ten, ma jeszcze skrzynkę i łóżko.
Idę na górę.
Ojej, idzie, idzie. Ja teraz patrzę, żeby może teraz jej coś w ogródku zrobić.
Ała.
Żeby, o właśnie. Powiemy jej, że tutaj, albo nie. Ja zrobię jej tutaj taki system, który po prostu...
Nie mam siły chodzić, źle się czuję. A w ogródku zostawiłam te lekarstwo, zapomniałam. Na ból głowy.
O Jezu. Dobra, mam już pewien plan, co zrobić na kolejnego psikusa. Patrzcie, ona teraz tutaj zbiera. Patrzcie, ona tej skrzynki coś tam używa. Dlatego teraz mam taki pomysł, że ustawię tutaj jej taki program do podlewania roślin. Tak naprawdę to albo... Kurczę, jakby to zrobić, żeby... Teraz bym musiał się zaczaić po to... A nie, patrzcie, chyba... Dobra, wróciła. Wróciła do swojego domku. Pobiegniemy zobaczyć jego... O kurde, kurde, kurde. O kurczę, prawie by było. O nie, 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 nie. Ona jest zbyt blisko, ja nie mogę teraz nic tutaj zrobić.
Co mi ten pająk robi? Sio, sio, a kysz, a kysz.
O Jezuniu. No dobra. Powinniśmy zacząć tutaj jakoś ustalać to.
O nie, muszę wrócić do środka po blok.
O, dobra, wróciła. Jest na schodach. Dobra, teraz trzeba jakoś obmyślić to, jakby jej tutaj to załatwić. Dobra, ja podlecę sobie tutaj na chwilę na sufit, na dach. Ja sobie naszykuję te potrzebne rzeczy. Dozownik. Wiadro lawy weźmiemy. Do tego... Nie, w sumie nie. Będzie nam potrzebny guzik.
Dobra, zbudowałam.
I pył czarniętu.
Slime, wynocha.
Będziemy musieli zrobić jakiś system. Taki, aby to się samo zaczęło wylewać. Tylko żeby mnie teraz nie spadł.
Kurde, nie mam nic do robienia.
Okej.
Mam pomysł w sumie. Może dostanę się jakoś na dach. Bo mam tutaj jakiś blok. O.
Dobra, ukryjemy się. <laughs> Co by to teraz by wykombinować? Jakby ona by musiałaby pójść, nie wiem, położyć się. Tak by była jak najdalej od tego. Zobaczymy, co ona robi. A nie, jednak zeskoczyła.
Mam pomysł, zrobię paku flipaku omsk 9.
O hej!
O, siema Adrian, co ty tu robisz?
Co robisz?
Co ty tu robisz?
No właśnie, ja chciałem ciebie zapytać, co ty robisz, skaczesz z dachu?
Tak. <laughs>
Czy ty się dobrze czujesz?
No właśnie, wiesz, od tego wybuchu jakoś mnie głowa i brzuch bolą.
To pójdź się połóż, a potem możesz sobie skakać. Jak chcesz, to ja mogę ci później zbudować tutaj taki wielki basen. Co ty na to?
O, ale z bąbel... No znowu. Ale z bąbelkami.
Dobrze, zbuduję ci. To ty leć. Chociaż zmień mi teraz pogodę, żeby było... Hop.
Znaczy ranek.
No, na ranek.
O nie!
Masz tutaj coś ci wypadło. Ziarna. No dobra. Okej, to ty idź się połóż, tylko zmień mi tutaj na ranek.
Czekaj chwilę. Dobra, te nasiona tutaj odłożę. Ale ładny mam ogródek, nie?
No masz ładny, bardzo mi się podoba.
Sama robiłam.
No. No dobra, to papa.
A jeszcze mu miałam tą pogodę. Znaczy czas zmienić, ale dobra.
Dobra, zobaczymy. Będziemy co jakiś czas monitorować. Patrzcie, ona tam poszła spać. Więc ja teraz się zajmę robieniem szybciutko. Ja będę co jakiś czas tam patrzał. Kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. Dobra. Dobra. Ona tam...
A.
Ej, co ona robi? Muszę to zabrać. A nie, jednak się przebudziła tylko.
Kurde.
Dobra, idę se na dół.
O nie, ona tutaj idzie. Muszę uciekać.
No ja nie wiem, po co tu przyszłam. A, no tak. Po to.
Po co ona znowu przyszła? Po zupę? Ale jest mega blisko.
Może to na górę se zjem? No, dobra, na górze se zjem.
No dobra. Musimy to jakoś szybko zrobić, bo ona będzie co jakieś 5 minut pewnie to chodzić i nigdy tego nie zrobi.
Ale dobre ciasto. Może później jak to Adrianos przyjdzie, to go poczęstuję tym dobrym ciastem.
Dobra, robimy, robimy.
On jest mega pyszne to ciasto jest. Sama piekłam. No to nic dziwnego. Dobra, idę odłożyć je.
O nie, ona chyba tutaj idzie.
To ciasteczko zjem jeszcze. Które mi też poczęstuje Adrianosa. Jak tu przyjdzie, rzecz jasna. A to co to jest? Ciasto dyniowe.
Zakraniemy się tutaj pod oknem.
Pesztyk. Pieczony tort.
I po prostu...
Nie.
Albo wiem. Zrobimy to jest pod spodem.
Słuchajcie, musimy tutaj jeszcze coś jak...
Ona pójdzie chociaż do pokoju i niech się położy w końcu. Niech ona pójdzie do pokoju i niech tam pośpi, nie wiem. Żebym ja miał czas.
No gdzie to jest, kurde? Gdzie to jest?
Jak ja mam teraz to zrobić, skoro ona ciągle mi tam... Jak ona ciągle za oknem jest.
Nie mogę tego znaleźć, jak ono się nazywało. Ta.
Bo czegoś szuka.
Kurde. To nie to.
Slime poszedł mi stąd. Ej, a jeśli... Zespół...
Adrianos? Bo jak tu jesteś, to dobrze też, bo potrzebuję też twojej pomocy. Halo, Adrianos, jesteś tu? Potrzebuję twojej pomocy.
Hej!
Hej, potrzebuję twojej pomocy.
Posłuchaj, Neeyala. Co się stało?
Wiesz, gdzie jest taki sznurek, gdzie mogę kogoś związać?
Co chcesz związać? Linkę masz?
No, nie, właśnie nie mogę znaleźć. Dasz mi jakąś?
Masz, dałem ci.
Gdzie? Ale chodzi mi...
Zobacz w ekwipunku.
Co?
No to jest linka.
Ale mi chodzi taką, że brązową. Długą.
To sieć?
Nie, takie coś brązowe, co dla psa.
A, smycz.
No to smycz.
Masz, wyrzuciłem ci.
Bo chcę sobie... A też jeszcze jajko i kość?
No dobra, już ci daję, poczekaj.
W ogóle mnie tak brzuch boli od tego wybuchu. W ogóle jeszcze nie wiem, kto tam mi rozwalił, ale może do tego dojdę, nie wiem.
Masz tutaj jajko, a tu masz kość.
Dziękuję bardzo. To zrespię go tutaj. Chodź malutki, teraz do domu.
Dobra. No to idź sobie się prześpij.
Ej, co tam się działo?
Nie wiem, tutaj, nie wiem, coś musiało eksplodować.
Pewnie creeper.
No, dobra.
Chodź, piesuniu.
Masz otworzyć ci drzwi. To pa!
Pa!
Idź spać!
O, może pójdę, nie wiem. Tylko najpierw muszę dla ciebie zrobić legowisko, kochany. O kurde, pada deszcz. Poczekaj chwilę, usiądź sobie. Grzeczny piesek. Dobra, i teraz usiądź sobie tutaj, a ja
Dobra, no coś tam robi. Nie wiem, coś tam robi.
się wszystkim zajmę. Więc tak, jak ja będę się położę zaraz, to ty tutaj ci dam jeszcze jedną rzecz. Piesuniu. Kurde, co bym mogła ci tu dać, wiesz? Mam pomysł. Masz tutaj jeszcze dla zabawy, chociaż nie wiem, czy to fajna będzie zabawka. Wątpię, ale dobra. A, to przyszedł tutaj też wzięłam, bo od razu sobie to wezmę.
Wezmę sobie od razu ten blok trawy.
Masz tutaj dla siebie to. Patrz, dźwięki wydaje, jak potem przejdziesz. Weźmiemy takie do tych świec. O.
Dobra, teraz trzeba tutaj nad system pracować. Mam nadzieję, że tutaj będzie wszystko działać.
Tylko się boję, żeby tobie nic się nie stało, bo wiesz. Ja jestem za ciebie odpowiedzialna.
Ja tam się zajmuję tym.
A tutaj się ostatnio dzieją jakieś dziwne rzeczy, powiem ci, może się przeprowadzę. Ale nie wiem, chodź tutaj. Jak cię tu nazwać? Może Ciapek cię nazwę.
Dobra.
Chodź.
Ustawiamy guzik i teraz będzie trzeba czekać na dobry moment, aż Neeyala wyjdzie ten sobie, nie wiem.
Trzeba poczekać, aż ona tutaj to ogarnie.
O,
A potem musiałbym się wykopać pod dołem i uciec stamtąd jakoś.
w sumie nie. Ale dobry. Dobra.
Ja w ogóle nie wiem, czy to będzie działać.
Odłożymy sobie. W sumie może pójdę z nim na spacer. Albo nie, bo jest dużo tych. No. Dobra, rano z nim pójdę na spacerek. Ma na imię Ciapek. Taki słodki, mały ten piesek. Dobra, idziemy spać.
Dobra, ona poszła spać. Teraz trzeba szybko jakoś to wymyślić tak, aby to poszło...
O, już jest ranek.
O Jezus Maria!
Dobra, chodź Ciapek, idziemy na spacerek.
Nie! To szybko tutaj iść.
Chodź, chodź. Boisz się. To chodź, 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 chodź.
No uwaga, zaczynamy cyrk.
Chodź, chodź, chodź. Ciapek tutaj, ciapek tutaj, tutaj. Ty tutaj jesteś taki słodki, że masakra.
Uwaga, sprawdzamy. Bum!
Ale mnie dalej to zastanawia ta dziura. Tutaj. No dobra, nieważne. Ej, czemu mi się pali?
To zadziałało.
Ratunku!
Myślę dalej.
Czemu mi się tu pali? Chodź, piesek, piesek, ciapek, ciapek, uciekamy, uciekamy, szybko, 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 trzeba do domu na chwilę wejść. To się pali.
Ej, Neeyala! Halo, co się stało?
Nie mam teraz dla ciebie czasu, Adrianos.
Ojeju, co się stało?
Nie mam teraz dla ciebie czasu, muszę uciekać.
Nie uciekać, tylko po prostu trzeba to ugasić.
Ale wiesz, że ja i tak miałam to w planach uciekać. Chodź, piesio, no, ciapek. O.
Już ugasiłem.
Ej, ale tu jest pełno wody.
Co? Bo ci zalałem, żeby ta woda przestała, żeby... Zabudujemy teraz to.
Sakra, ja się chyba dzisiaj wyprowadzam.
Nie wyprowadzaj się.
Ten dom jest jakiś nawiedzony. No i ogródek mi się zniszczy.
Jak chcesz, mogę ci pomóc odbudować.
No dobra, ale ja nie mam czasu, bo muszę się ciapkiem zajmować.
To ja ci mogę odbudować.
Dobra, to dzięki, to masz tutaj rzeczy.
Ja ci zbuduję lepsze niż miałaś, obiecuję ci.
Tutaj jeszcze... Tutaj nasiona i włóż je do skrzynki.
Dobrze, spokojnie, zbuduję ci ogródek.
Masz tu jeszcze łopatę i to. I te rzeczy włóż do środka.
Jasne?
Ej, Neeyala, musisz coś zobaczyć.
Wiem, też pada.
Nie, nie o to chodzi. Tutaj.
Gdzie?
Tutaj, widzisz? To wygląda, jakby ktoś podłączył to wszystko specjalnie. Zobacz, tutaj jest ciąg i nawet jest guzik.
Eee.
To pewnie on musiał aktywować. To akurat... Patrz, tu jeszcze jest jeden guzik, to znaczy, że tutaj coś musiało być.
Matko.
Tutaj musiałyby być dispensery.
Nie aktywuj go.
To nie mógłbym być ja, ponieważ mnie tutaj nie było.
Wierzę ci, wierzę. Chodź tu, piesuniu. O, jaki ty słodki.
Wezmę te wszystkie materiały.
My się chyba dzisiaj wyprowadzamy, kochani.
Nie, nie wyprowadzać. Ja ci to wszystko naprawię tutaj, będziesz mówić. Będzie przepięknie.
Dobra.
Nie bój się, ja to wszystko naprawię ci.
To tutaj ci dałam rzeczy.
Tylko jeszcze po to zniszczę te... Po tym systemie.
No, żeby znowu nic się nie wybuchło. I tutaj masz wszystkie nasiona.
Tak, ma. Dobrze, dobrze, wszystko ci tutaj zrobię.
Chodź, kochanieńki, czas do domu. O matko, powiem ci, że te ostatnie ataki na mój dom to bardzo mnie już męczą. Nie wiem, kto to robi, ale no trudno, nie zapobiegnę.
Jak my wyglądamy.
Jest mi trochę przykro, ale dobra.
Ej, Neeyala, chodź, bo już dobiega czas końca nagrywania. Chodź się z widzami pożegnać.
A,
Posłuchajcie, kochani, jeżeli ten filmik wam się spodobał, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, włączajcie dzwoneczek i do zobaczenia do następnego odcinka.
poczekaj.
Siemanko się i cześć, pa!
Papatki.